Trzy. No. Witamy was. Kolejny... To ja, Żurek i...
Lenor, witam.
No, dzisiaj pogadamy o nadchodzącej nowej wers- nowej serii Minecraft z serwera Poręby. No. Oficja- oficjalnie Lenor już nie mieszka z- ze mną. Się przeprowadził.
Niosłem się daleko, daleko, daleko.
No, daleko.
Taki, taki jeszcze jeden nobus gra na tym serwie, ale...
Nie mówimy nazwy.
Jak nie? Mów. Czekaj, zabiję szkieleta, może łuk wyleci, bo komuś dałem łuk i mi nie chce oddać. Żurek. <laughs> Nie. Gdzie ty może nie do Poręby biegniesz? E, właśnie, możemy jeszcze teraz pokazać, jakie zmiany były, jakie są. Były.
No, widać dach na, na moim domku pię- pięknym.
No.
Czekaj, to jestem.
Piękny. Piękny.
Piękne.
To jest u Poręby hacjenta.
No.
Chodź tu. Chodź. Chodź. Sobie zrobię w końcu jakiś murzyn. O kurde, właśnie ten debil wszedł.
No właśnie, to wiecie.
No co?
No co on wchodzi, wychodzi.
No nie wiem, downa ma.
Mhm, wściekliznę.
<laughs> Dobra, czekaj, co tutaj jeszcze ma? Tutaj? A co to nie? Aha, tutaj ma te fajne wyjście.
No.
Pokazaliśmy Spartę w tamtym odcinku, co nie?
No, żelka co można nabierać.
No. Teraz bawimy się w Batmana.
Hmm. Ty, a może ten... Zróbmy, zrobimy taką osobną wersję. O, Kasper weszedł. Że te...
O, właśnie weszedł admin.
Może zróbmy osobną wersję na serwerze Hitachi. Yy, będziemy te escape'y przechodzić.
No właśnie, tylko trzeba ten... Nie wiem jak w tamtym, ale w tamtej wersji to trzeba było?
No, pe pewien, pewien plik grać.
Ym... No właśnie.
Żeby dwie osoby grały. No.
No i tu jest problem.
To więc zaraz.
Czekaj, wykopię sobie węgla.
A w tym odcinku co?
Dobrze.
Pójdziemy. Pokażę swoją starą chatę, nową chatę, jak masz na tym zaznaczoną. Masz?
Mam, mam, mam.
Dobra, lecimy.
Weź się do mnie tepnij. Nie chce mi się ten iść.
No, cheaty.
Idę, idę! Mam ze dwóch.
No, on ma Z W. A tutaj jest jego dom z żelkiem. Mieszkają sobie. Chcieli zrobić zamek, ale Poręba nie pozwalał niszczyć tych drzew i w ogóle. Mm. No. Coś mi walnęło. Mhm.
Ale tak w ogóle teraz to pójdziemy do jaskini, zanim Kasper przyjdzie. Oj, nie ma, to musimy pokopać sobie. No. Jakby coś się nie podobało, to piszcie w komentarzach, czy za głośno, czy za, czy za cicho, no to ja zobaczę. Coś, czy za nudno. Może dzisiaj jeszcze zaczniemy serię z Sampa, ale to nie wiem jak Kacper, bo on na dużo tych miał. O, Lenor przyszedł.
Tak, ale ja nie wiem, jak to wyjdzie.
No.
Trochę nie w porę, ale mam obiad, nie? I nie wiem, bo tak już, wiesz, czekają na mnie, drą się i nie wiem, <laughs> tak wyjdzie trochę nie ten, ale ja wyciszę.
A, a gdzie... Nie,
To weź tam ten, oprowadź, nie wiem, coś tam pobuduj.
ale nie ma już po o czym. Aha, dobra.
Coś, nie wiem, to weź dach sobie zrób, a ja będę af afyky.
Mam dach, to, to ja obuduję... Dobra.
Jak się robi afyky?
Nie wiem, wyszedłem tylko na tym. Na escape'a nacisnąłem. I po jakimś czasie sam ci... No. To w tym odcinku, jak widać, zobudujemy tylko enchanting. Może zrobię z tego przygody z, z jakichś wyścigowych gierek typu Need for Speed jakieś. Ale nie wiem, piszcie. Nie wiem, ja mogę nawijać, ale nie wiem jak tam Lenor. Oj, kobl się skończył? Nie mam tak, no. A tak w ogóle oficjalną walutą na naszym serwie to są samorodki. Jeden samorodek to jest jak dziesięć groszy, a szmaragdy to jest jeden szmaragd to złotówka. No. Tak oficjalnie. Nikogo nie ma na serwie. Pusto. Gdzieś mi to, to jest kill off spadł. O. No w tym odcinku, jak wiadomo, no jeszcze nie, nie mam konta rok. Bo jak będę miał rok, to dopiero wtedy będę mógł rzucać więcej filmików. Będę mógł więc, większe filmiki rzucać niż piętnaście minut. To więc niestety. Ale jakoś to będzie. Drewno, drewno. Diamentowa siekierka gdzieś tu była.
Diamentowa, gdzie jest ona? Może ją... Nie wiem. Dobra, musimy trochę drewna pościnać, bo trzeba podłogę zrobić. Tak w ogóle, jakbyście chcieli wbić na serwa, piszcie pod komentarzem, pod filmikiem, komentarze. Zorganizujemy coś tutaj. No. Tak nie wiem, co zbytnio opowiadać. O enchanting zrobimy zaraz. Ważne, żeby było tam. Estetyka mnie nie zależy. Enchantingu. No. W poprzednim odcinku nam się nie udało piecyków dokończyć. To my zrobiliśmy to, zaraz wam pokażę. Tylko patrzę, żeby nie wyjść poza materiał. Czas, bo potem nie będzie, zrobimy za dużo i nie będzie potem jak rzucić. No, piecyki pokażemy wam. Tutaj będzie.
Yy, naprawdę, przepraszam jeszcze raz ten, ale szybko się
Mhm. No to nie zdążymy już, bo mamy pięć minut tylko.
Co robisz?
Oprowadzam. Enchanting obudowałem. Masz jakiegoś dirta? Tu będzie, może magazyn zrobimy dzisiaj.
Dłuższy odcinek.
Ale jakbyśmy potem na YouTube'a to rzucili.
Kiedy to wrzucisz?
To może mogę zaraz przecież ten, on będzie się robił?
Ej, znowu o czwartej na halę?
Po co?
Znaczy, no. No nie na halę, na miasto.
No. Może nie wiem, potem możemy podzielić, przecież te odcinki możemy podzielić na partie, to będzie na przykład pierwszy oficjalny odcinek i będzie potem part jeden, part dwa. To będzie jakby dołączenie do tego filmiku, co? Mamy dirta, mamy.
Mamo. O, albo gorąco.
<laughs> Smacznego.
Dziękuję.
O, grzyba nam urwało. <laughs>
<laughs> Nie, ty, Żurek, jesteś dobry. Gdzie ty, Grzylu, poszedłeś?
Jestem na tego enchanting.
Nie.
No i może zrobimy dom na piasku.
Most. <laughs> No, piętna-, jakbyśmy już mieli materiały, to zaraz możemy kopać materiały i, i wiesz.
Mhm.
Nakopiemy kobla trochę, piaskowca. Tylko trzeba plażę zrobić.
Mm, dobra. Kobla nie trzeba.
Na pół płytki na...
Kobla mamy dużo.
Aha, no w sumie pół płytki, w sumie kobla.
I nie zdziwcie się, nie zdziwcie się, że my tam nic nie ten, nie mamy jakichś game modów, nam nie włączają tego, że gramy już trochę, ale postanowiliśmy nagrać po prostu odcinki. Dlatego jesteśmy już tak trochę ulepszeni.
No. Jak sowa zbroja cała. A w ogóle kto...
Jeszcze dzisiaj żeśmy...
A kto w ogóle c-, drzewo podcina?
Co?
Te wszystkie?
Żelek odcinał i poręba i teraz ten. Chyba żaba.
Kurde, wszystkich zbanować. Ej, ale nie no.
Chodź na koniec skoczymy do Sparty.
Dobra. Z jaksowym eku, co tam?
Nie no, skoczymy, nawet jeśli to nie zabierzemy, ja wiem jakie mam, nie?
O. Żabcia jakaś mi. <laughs>
To, to ten, on y, zbanował go, nie mógł wejść.
No.
To właśnie mówiliśmy o tym gościu.
No.
Pokaż jego ten, naciśnij tab i pokaż jego ten, że jak to zauważycie jako ż...
Zapamiętajcie. Żabcia. To banujcie od razu.
Mhm, on ma X-raya.
Mhm.
On sobie, nie wiem.
No. Tutaj się spawną nam slajmy. O, wyszedł. Pewnie też został.
Słucha, słucha się mnie.
<laughs> O, wyszedł. Pewnie nie jest login. Dobra. Skąd ty skaczesz naprzeciwko? Stań naprzeciwko mnie.
Na koniec odcinka.
Będzie film.
Jak widać, tam na samym dole jest woda. <laughs> Dobra, na trzy, ale skaczemy.
No.
Raz, dwa, trzy.
Dwa. Trzy.